Jesteśmy na targach w Ostrawie i dzisiaj przygotowaliśmy ze sobą próbki pyłku kwiatowego, tak aby czescy pszczelarze mogli spróbować pyłek i rozmawiamy o pozyskiwaniu pyłku i chcielibyśmy, żeby zaczęli to robić i mamy dla nich wialnię do pyłku. I fajnie, fajnie te rozmowy przechodzą. Degustują, nie znają tego produktu. W Czechach jest taka sytuacja, że czescy pszczelarze bardzo mało pozyskują tego pyłku albo wręcz w niektórych regionach w ogóle, ponieważ mają takie przeświadczenie, że pyłek w ogóle się nie trawi w ludzkim organizmie, więc po co go pozyskiwać? Więc tłumaczymy, mamy kolegę Dominik tutaj tłumaczy po czesku o pyłku, był na wykładach. Pani profesor z Czech zrobiła taki wykład odnośnie zdrowotnych wartości pyłku. Także zmienia się ten rynek pyłku w Czechach, co nas bardzo cieszy, bo po sąsiedzku będziemy mogli dystrybuować nasze produkty, a i Czesi będą zdrowsi dzięki temu. Dobra, teraz mała wycieczka po targach. Oczywiście miody pitne cieszą się dużym zainteresowaniem. Jest kilka stoisk także z miodem, ale jednak nie ma nigdzie pyłku kwiatowego. Dziś na jednym stoisku kilka woreczków pyłku miał pszczelarz ze Słowacji. No <clears throat> na Słowacji jest odmienna sytuacja, tam tego pyłku pozyskuje się bardzo dużo. Tutaj mamy pana ze świeczkami i z formami do świec. No ma cuda cudeńka, prześliczne. Naprawdę ma takie formy, których nigdzie wcześniej nie widziałem. A i ma też bardzo ciekawą matrycę do robienia węzy na silikonie z chłodzeniem wodnym. Tu jest gdzieś chłodzenie wodne. Bardzo ładnie to wygląda. Takiego ciekawego tworzywa sztucznego, bardzo twardego i miękkiego silikonu. Tutaj rurki są zatopione w tym silikonie i one chłodzą ten silikon, żeby można było kolejne arkusze węzy od razu odlewać. Dobrze, idziemy dalej. Tu są potężne topiarki do wosku z prasą. Tu jest mniejsza wersja z prasą do odsklepin wbudowaną. A tutaj mamy taką topiarkę z wanną i tutaj jest osobno, nie ma kosza, kosz wyjęty.
Dobra, ciężko się dzisiaj przebić, dzisiaj jest bardzo dużo ludzi. Bardzo dużo ludzi, ale idziemy dalej. No naprawdę ciężko się przebić, momentami jest grubo dzisiaj. No tutaj mamy taki sklep pszczelarski, to jest sklep tego pana, który tam tłumaczy odnośnie tych topiarek i różne pszczelarskie takie wyroby, pszczelarskie potrzeby. Co ciekawe, w naszym heksagonowym kolorze znaleźliśmy klateczki na matki. Takich jeszcze w ładnym kolorze nie widzieliśmy. Zazwyczaj żółte, białe, przezroczyste, ale takie niebieskie ładne jeszcze nie były. Dobra, idziemy dalej. Zaraz są jeszcze takie ciekawostki. Tu są wierzby potężne niektóre. No to także ciekawe. Jest bardzo, bardzo ciekawy, moim zdaniem mało praktyczny domek do apiterapii. Taki w takim ciekawym kształcie. Chyba oktagon. No tu są drzwi. Apidomek drewniany. No wygląda tak jak taka okrągła sauna. Jednak zaglądałem, w jaki sposób obsługiwane są pszczoły. To żeby je obsługiwać, to trzeba zdemontować całe łóżko. I nie wyjeżdża to ze środka, więc jest to mało praktyczne moim zdaniem. Tu mają taką wersję bardziej praktyczną, gdzie faktycznie można wysunąć ten ul dwurodzinny i go obsługiwać. No to taką wersję jeszcze faktycznie może miałoby rację bytu. Tu jest strona internetowa tego producenta. Jest to ciekawe. Kremowane miody mają wzięcie w Czechach i na stoiskach pszczelarzy mają kremowane miody, a co za tym idzie, są zainteresowani pszczelarze naszymi kremownicami do miodu. Nawet tutaj gdzieś ustawiliśmy przy sali wykładowej materiały po czesku, tak aby pszczelarze mogli sobie zajrzeć do naszych prospektów. Dobra, jakoś przeszedłem tyłem, ale dobra, zaraz się... O! Proszę bardzo, polski producent uli styropianowych, Burnat. Pięknie się chłopaki prezentują, tutaj mają duże zainteresowanie. Czeski rynek nie jest im obcy i mają dostosowane ule do czeskich wymiarów ramek, więc naprawdę, naprawdę są przygotowani do tego, współpracują z Czechami już od jakiegoś czasu. Mają swojego przedstawiciela, który w języku czeskim i też prezentuje wszystkie produkty. Tak samo przygotowali, widzę, po czesku materiały. Super, bardzo mnie cieszy, że polskie firmy wychodzą z naszego rodzimego ogródka na zewnątrz.
Co tu mamy? Tu mamy czeskie produkty i za chwilę podejdziemy do naszego polskiego producenta. Gdzieś tu jest Piotr Wilk. Jest Piotruś. Jest Piotruś ze swoimi wózkami. I te wózki już Piotr ma sprzedane, klienci już jadą po odbiór, ale tutaj umawiamy się zawsze z klientami w ten sposób, żeby odbierali na koniec, jak już targi się skończą. Oszczędzamy po prostu, żeby nie wozić niepotrzebnie transport darmowy wtedy ma klient, bo i tak przyjeżdżamy, a my nie musimy wracać z takimi sprzętami. Także Piotrek tak samo robi i te wózki już sprzedane. Tak, super. Dobra, idziemy dalej. Tutaj tu jest ciekawe urządzenie, bardzo stare. Mieszadło do standaryzacji miodu. My mamy w Heksagonie inny pomysł, troszkę ciekawszy na to rozwiązanie. Niemniej mamy coraz więcej zapytań o mieszadło do standaryzacji miodu. No nie będzie takie wielkie, toporne. Zrobimy coś lżejszego, ale na pewno będzie bardzo, bardzo skuteczne. No tak jak widzicie, no ludzie dopisują. Naprawdę jest gdzie okiem sięgnąć. Ja teraz stoję na środku w taki sposób, żeby pokazać, tu jest degustacja różnych miodów. Pięknie to wygląda. I miody pitne również. Bardzo fajnie. O, znaleźliśmy pyłek. Udało się znaleźć na jednym stoisku pyłek. Tego wcześniej nie widzieliśmy, chyba nie było wcześniej. Super, bardzo fajnie, że się w Czechach pokazuje ten pyłek. Dobra, idziemy dalej. Przejdziemy jeszcze tą ścianą. Tutaj są burnaty od burnatów. Tu musiałbym podejść, nie wiem co tu mają. Tu mają jakieś edukacyjne książki o pszczołach po czesku. I pszczółeczki ręcznie robione, super. Też mamy takie na stoisku. Kilka przywieźliśmy ze sobą ręcznie robionych takich produktów. Medowina. Medowina, czyli miód pitny, degustacja miodów, czyli pasieka jakaś się wystawiła. W tym roku w ogóle jest dużo mniej pasiek niż w zeszłym. W zeszłym roku było bardzo dużo tutaj straganów, stoisk z miodem. W tym roku jest troszkę mniej. O, nasze pszczółki też takie mamy na stoisku.
Bardzo fajnie, że się pojawiają różne gadżety, bo dla dzieci ludzie biorą na prezenty, bransoletki na Dzień Kobiet. Dzisiaj też mają wzięcie, poszło już całkiem sporo. Dobra, tutaj mało pszczelarskie. Tu mamy następnego polskiego producenta. Tym razem stroje pszczelarskie firma Adamek, których jestem zwolennikiem. Mają niesamowitą bawełnę, która oddycha i porównywałem te stroje ze strojami takiej z pełnej siatki. Siatka niestety jest plastikowa i mimo tego, że to siatka, to i tak się źle w tym pracuje, a w tych strojach od Adamka pracuje się rewelacyjnie, mimo tego, że nie ma żadnych dodatkowych wentylacji, to ta bawełna, bo to jest 100% bawełniany, jest rewelacyjna. No widzę, że u Adamka można też kupić taki podstawowy sprzęt pszczelarski. Także nie tylko stroje, ale też jakiś drobny asortyment. Hej, hej. O, przepraszam. Można drobny asortyment kupić. Dobrze, idziemy dalej. Już wracamy powoli do naszego stoiska. Oczywiście są też producenci uli drewnianych. Także też jeżeli są zwolennicy i wręgowe, i bezwręgowe, i ule pokazowe, można tutaj zobaczyć, w jaki sposób Czesi to rozwiązują. Na jedną, na dwie ramki tutaj panie prezentują akurat na dwie ramki. Na dwie ramki pszczele. Na pewno, dobry, na pewno ten wymiar by trzeba było dostosować, ale jest to bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie, że dwie rameczki można sobie w taki sposób w ulu pokazowym otworzyć. Także dla szkół, dla przedszkoli bardzo fajna sprawa na warsztaty edukacyjne. I co jest fajniejsze w tych dostępnych u nas, że są te drzwi, które można zamknąć i wtedy zasłonić pszczoły, żeby się nie denerwowały, żeby nie wpuszczać im niepotrzebnie światła w czasie transportu. Także zastanawiam się tylko, czy wentylacja jest wystarczająca. Na dole jest trochę wentylacji, na górze też jest wentylacja. Także myślę, że na dwie ramki pszczół to w zupełności wystarczy. Super, bardzo fajnie. Dobra, wracamy na nasze stoisko. W tym roku, jak nigdy, zrobiliśmy też dział z takimi drobiazgami pszczelarskimi. Oczywiście ciastka jeżyki w Czechach idą bardzo fajnie. Mamy tutaj poczęstunek, bo Czesi polskie jeżyki bardzo lubią. Mamy jakieś, o dzisiaj te schodzą bransoletki takie i gumowe, i koralikowe. Mamy skarpetki, no, malutki podkurzacz też robi robotę. Ludzie biorą dla dzieci, dla wnuków, do ulików weselnych, do obsługi, albo po prostu niektórzy potrzebują na pasiekę mały podkurzacz, to taki świetnie się spisuje.
No jak widać na stoisku Heksagonu cały czas jest ruch. Były takie momenty, że było jeszcze więcej ludzi, tak jakby taka fala. Wydaje mi się, że jest to związane z naszym tutaj czeskim przyjacielem, który prezentuje miody pitne i podczas prezentacji tutaj jest praktycznie zakorkowane przejście, a jeżeli skończy, to cała ta fala ludzi przesuwa się wprost do stoiska Heksagonu, więc bardzo jesteśmy zadowoleni w tym roku z tego stoiska, z tego stanowiska i zabraliśmy ze sobą platformę do transportu uli, która bardzo też ma fajny odbiór w Czechach. Ale nie tylko, bo przyjechali też pszczelarze z Polski i też ją oglądali, też ją sprawdzają, też się zastanawiają, czy nie przejść na właśnie taki sposób transportu uli. Trochę brakuje mi ręki, bo w jednej trzymam mikrofon, żebyście mnie lepiej słyszeli, a w drugiej telefon. I tak to wygląda właśnie. Chodzi tutaj sobie ta platforma w jedną, w drugą stronę. Tu jest akurat platforma na 24 rodziny, gdzie dwa środkowe rzędy się wysuwają, a dwa zewnętrzne są stałe. Nogi są regulowane. Tu w zestawie dajemy korbkę albo rekomendujemy używanie klucza pneumatycznego czy elektrycznego do takiej zakrętarki. Wtedy bardzo szybko można to podnieść i opuścić. Mamy też drugą wersję taką, gdzie nogi są nieregulowane, bo część pszczelarzy uważa, że jest to niebezpieczne ze względu na to, żeby ktoś nie podszedł, nie kręcił przy tym, a nie daj Boże próbował to ukraść, więc robimy też stałe. Wtedy w zestawie dajemy duży taki lewarek, którym podnosi się całą jedną stronę platformy, montuje się nogi na odpowiednią wysokość, lewarek się zabiera, idzie się na drugą stronę i się czynność powtarza i w ten sposób mamy platformę ustawioną na stałe, bez możliwości szybkiej regulacji, więc to robimy po prostu jako opcja. Tam podpora z kołem jest montowana w ceowniku na końcu każdej szuflady i też rekomendujemy zabieranie jej, tak żeby nie zostawiać na miejscu, na pasieczysku takiego sprzętu, żeby nie prowokować jakichś przechodzących osób, co to tutaj na kółku stoi, czy to można tym jeździć, czy nie. Więc tutaj mamy taką zawleczkę zrobioną i tą zawleczkę odpinamy i zabieramy sobie to koło ze sobą, nie zostawiając żadnych zbędnych rzeczy na pasieczysku. No to jest takie przejście przez nasze piętro. Jest jeszcze drugie piętro, to może później podejdę i to na razie tyle. Dzięki.